Czym się, Patka, bawisz?
Zestawem lamp bezprzewodowych z magnesem trójkątnych. Wielofunkcyjność. Oprócz bazowego światła mamy też kierunek, przeciwmgielny, odblask, światła pozycyjne, stopu i tablicę, podświetla tablicę rejestracyjną. Coś jeszcze chcesz, Patryk, wiedzieć?
Czy ma homologację? Bo to pytanie,
Oczywiście, że ma homologację. Możecie bez problemu jeździć po drogach publicznych.
No to pytanie często się pojawia ostatnio, więc...
Dobrze, że pytasz. Co tu jeszcze mogę Ci powiedzieć? Co mamy w zestawie? O, wyłączam. Co my tu jeszcze mamy? Coś takiego, urządzonko. Wkładamy sobie do zapalniczki i jak ktoś jedzie w trasę, to mu się pokazuje poziom naładowania baterii.
Czyli przy długich godzinach trasy będziemy wiedzieć, czy te lampy w ogóle świecą.
Dokładnie tak. Mamy ładowarkę na USB.
I w zestawie jest też nadajnik bezprzewodowy.
Tak.
Gdzie to można kupić?
Znajdziecie to na sklep mizar.com.pl pod numerem 69722.